A dzisiaj pokażę mój nowy nabytek. Nowy nabytek, ja sobie już rozpakowałem. Tutaj mamy wagon firmy Hornby. Węgraleczka. Te wagony w ogóle firma Hornby ma takie bardzo dziwne, śmieszne sprzęgi. Także mamy taką węgraleczkę. Kolejny to będzie tender. Trochę dziwny ten tender jest, ale jest czteroosiowy. Czteroosiowy. Ten sprzęg jest dziwny. Do tyłu na dole, a do przodu. Ciekawe, jakiej to firmy w ogóle jest. Nawet nie wiem, jakiej tej firmy ten tender. Ale to Hornby nie jest, bo ma inny sprzęg. Tutaj jakiś numer jest. 50001. Nie wiem, co to jest. Czy to jest PIKO, czy to jest Lima. Nie wiem dokładnie. No ale jest tender i parowóz. Ale parowóz mamy firmy Hornby. Parowóz jest firmy Hornby. No trochę tak. Firma Hornby. Parowóz 46400. Tak wygląda. Ale ja będę go przerabiał. Będę robił jakąś konwersję z tego. Także ja sobie będę go przerabiał. Parowóz. Brakuje jednego zderzaka, ale to sobie go zrobię. I tak wygląda. To będzie tender do niego. Chociaż to nie jest tender oryginalny, ale innego nie ma. Dobry i taki. Parowóz. Firma Hornby. Także ciekawy. I zobaczymy, jak wyjdzie po przerobieniu. Będę go przerabiał.